Siemaneczko widzowie, z tej strony elzard i witam w kolejnym odcinku z Hellcase'a. Dzisiaj uwaga, będziemy polować na Bayoneta Gamma Dopplera, czyli tego zielonego, e, tą zieloną kosę, przepiękną. Ze skrzynki oczywiście ze z nożami, więc to będzie ciężkie wyzwanie. Jak się uda go dropnąć, będzie super. Na niego damy chyba zero przecinek dwa procent w jednej skrzynce, zaraz wam pokażę jakiej, ale jeszcze na szybkim wstępie macie dwa skinki do zgarnięcia. E, U S P Moment Siły po testach, a także U S P Nocne Operacje prosto z fabryki, więc dzisiaj dwa skineczki i to dwa U S P, więc U S P do zgarnięcia, co trzeba zrobić? Łapka w górę, subik, komentarz. Pamiętajcie, że na swoim YouTube tradinga i fajnie byście użyli kodu elzard na stronie na start, dostajecie darmowe siedemdziesiąt centów i przy okazji mnie wspieracie, jeżeli przy doładowaniach używacie i tak dalej, a ja wtedy wam mogę dodawać lepsze skiny. Plus jeżeli chcecie doładować, to klikajcie tutaj refill, e, w prawym górnym wpisujecie mój kod, wybieracie za ile chcecie doładować, metodę płatności, jak widzicie macie przy doładowaniu dziesięć procent przy doładowaniu właśnie, plus tego wartaksiki, możecie doładować blikiem czy czymś innym, czym chcecie. E, Niedługo pewnie będą kolejne konkursy na stronce. E, Plus do tego e, macie tutaj na przykład daily free, więc no, e, można sobie też dnióweczki odbierać, co jest naprawdę, naprawdę e, fajną sprawą, którą polecam, bo codziennie można wchodzić, po prostu odbierać darmowe rzeczy i może się wam uda zgarnąć coś fajnego. Jaki jest na dzisiaj plan? Jaki jest na dzisiaj plan? E, nasz bajonet Gamma Doppler znajduje się w tej skrzynce, więc zamierzam je otwierać po dwie na batlach. No i procent jest mały, ale też dosyć drogie są te skrzynki, więc lecimy. I co? No fajnie jakby siadł, troszkę pewnie kosztuje, nie znam dokładnie jego ceny, ale widziałem, że jest w tej skrzynce, widziałem, że jest, więc będziemy się na niego czaić, może do nas dobije. Jeżeli nie, to sobie zaczniemy bitewkę i zobaczymy, jak nam dzisiaj poleci. No, miło by było, gdyby do nas trafił oczywiście, a nie do przeciwników, ale zobaczmy, czy w ogóle poleci komukolwiek w tym odcinku. Szansa jest, szansa jest, więc jak jest szansa, to wie, wiemy, no musimy skorzystać, tak? Musimy z tej szansy skorzystać. I właśnie co odcinek... Okej, ładne kosy tu już na start lecą. Czekajcie. Kurczę, no niestety, ale jak wiecie, co odcinek rozdaje wam darmowe skiny, więc wbijajcie na odcinki z Hellcase'ika, można zgarniać skinki za friko, więc wydaje mi się, że bardzo fajnie e, dla was i zawsze to coś, e, czy to do grania, czy do wjechania na przykład na stronkę, czy co chcecie z tym zrobić, to już tak leci do was. Tylko oczywiście musi mi zejść Steam Guards, e, się zaktualizować na koncie i muszę kupić te skiny, ale generalnie to i tak wam wyślę od razu, więc spokojnie, nie martwcie się, jak to potrwa trochę dłużej czasu. Ja o wszystkich pamiętam, mam was wszystkich zapisanych, więc na spokojnie. Dobra, lecimy. Okej, pierwsza taka runda rozruchowa, Good Knife widzę tu lecą. Jak głupie ten Good Knife Lore. Już kolejny raz le... Oj, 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 tutaj chyba był. Tu chyba był, minął mi się, oj, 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 nie chciałem wchodzić. Tutaj chyba mi był, minął mi się wzrokiem. E, no kurczę, fajne wygrane. Fajne wygrane, a do tego fajnych, no, fajne noże. Nie chciałbym się dzisiaj, dzisiejszego budżetu szybko pozbyć. Chciałbym go dosyć dłużej mieć, ale no wiecie, wiecie jak to jest. Bot Win już w bitwie, bot Adam, bot Will. Dobra, zobaczymy jak to będzie. Lecimy.
Kurczę, tutaj też Butterfly Gamma Doppler. Jak on wydropi, to uważam misję za ukończoną, tak szczerze. Bo jest chyba jeszcze droższym skinem niż... Oj, tutaj przeleciał. Niż właśnie ten Bayonet. No póki co nie wygrałem w tych bitwach, ale powiem tak, jeżeli by dropnął ten Bayonet, i to nie musimy wygrywać. Nie musimy wygrywać, on jest sporo warty na pewno, więc naprawdę nie martwiłbym się niczym innym. Bitwa za bitwą lecimy, Boże, jak zapierdzielamy. Może byśmy jakąś przerwę zrobić na jakieś... O, czekajcie. Oj, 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 a to M dziewięć, zostań tutaj. Kurczę, to na Bayoneta polujemy, ale M dziewięć też by była przyjemna. Uuu, co nie, M dziewięć? trzy tysiące sześćset dolarów. O kurde, dzisiaj takie grubsze bitwy, bo raz chcecie grubsze, raz chcecie słabsze, więc będziemy to robić na zmianę, jak to wam pasuje. Raz cieńsze, właśnie raz grubiej. I zobaczymy, jak to nam wychodzić. To te bitwy, powiem wam, że no naprawdę mocne, mocny bajonecik freehand, kurde, trzysta pięćdziesiąt dolców, ładnie, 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 ładnie. Dobra, oj, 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 jak blisko! On tutaj, powiem wam tak, widzowie, on tu widzę, że będzie latał, będzie nam się pokazywał. No, fajnie byłoby go zdobyć, bo ten budżet to my trochę tracimy. Znaczy ja wiem, że w sumie jedna bitwa i praktycznie mamy zwrócony, ale no, fajnie byłoby też już coś wygrać, albo jak nie wygrać, to chociaż zgarnąć ten cel nasz dzisiejszy, czyli tego bajoneta, a tempo dzisiejszego filmu jest przeogromne. Okej, autotronika, może być, może być, dużo ludzi lubi tą kostkę, nie jest najgorsza i uwaga, czyżby nasza bitwa, czy nie? Nasza bitwa, mamy, okej, zawsze to coś. E, fajnie, sprzedamy sobie to i lecimy z kolejnymi bitwami. Mam nadzieję, że... Okej, musimy to stworzyć. Mam nadzieję, że trafimy, trafimy tą ukochaną, upragnioną, tego bajoneta. Powiem wam tak, jak tak patrzyłem sobie, to, to okej. Ten, ten, ten Gamma Doppler, Butterfly lub M dziewięć też nam starczy. Naprawdę, jak to dropnie, to, to jest jeszcze chyba droższe od bajoneta, nie? Ba no, Bagnet M dziewięć na pewno będzie droższy. No i Butterfly na pewno, więc... No, to co nieco, nieco jest. Okej, kolejny freehandzik, tylko tym razem M dziewięć. osiemset dwadzieścia dolarów. Factory New Star Trek. Oj, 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 mocne to są dropy, przemocarne. No, powiem wam, że grubo, jak tak bitwy mają wyglądać, no to naprawdę to będzie gruby odcinek. No w sumie już jest, bo jesteśmy już w połowie. A no koski nie ma. Koski jeszcze nie, znaczy koski były, ale nie ta, nie ta, którą potrzebujemy, jeszcze M dziewięć, w sumie M dziewięć, <gasps> tak! Tak! Factory New Star Trek, no! Znaczy to nie ma znaczenia, ale mamy! Widzowie! Mission complete! Udało się! Bayonet Gamma Doppler zero przecinek dwa procent, dwa tysiące dolarów. Ja sobie pozwólcie, że wszystko sprzedam.
I zostawię naszego ukochanego, upragnionego bajoneta. osiemset, ładnie, ładnie, naprawdę ładnie. Dobrze, no otwórzmy tu teraz takie taktyczne już na uśmieszek. Może coś jeszcze dropniemy, żeby film jakoś na spokojnie dokończyć. Ja już tu nic nie wymagam. Dropnąłem kosę, którą chciałem, która jest przepotężna. Więc co widzowie, a wy strzelcie subika, wspierajcie kontencik, bo jak wy wspieracie kontencik, to ja wspieram was i taką symbiozę w sumie tworzymy. I to mi się naprawdę podoba, to mi się naprawdę podoba, także podoba mi się ten drop z tej skrzynki. O, co jest drugi z rzędu? <laughs> Jakby jeszcze u mnie on był, Boże, co jest? Jak zaczęły śmigać, skrzynki są rozgrzane, to poczekajcie, nie no, jak tak skrzynki rozgrzaliśmy, to nie, nie można ich teraz zostawiać. Skrzynki są rozgrzane, widzowie, skrzyneczki są rozgrzane, są gorące, ciężko się je dotyka, klucz trzeba tylko włożyć i przekręcić, lecimy z tym. Nie, no, no jak tak to leci. Jeszcze karambit lore, co tu się dzieje? Nie no, nie wygramy, co? Dziewiątka lore, dobra. Last bitwa, dwa i pół koła, last bitwa, może nam teraz tak odda, ale powiem tak. No nie no, przemocarnie tu lata, tu latają takie pociski. No, aż przepraszam za uderzenie w mikrofon, bo aż się troszkę podnieciłem. Naprawdę, co tu lata, co tu lata, dobra, jeszcze raz? Oj, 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 zostałoby na tym, jakie to jest piękne. Dobra, prowadzimy bitewkę, na zakończenie też wygrać, fajnie by było. O nie, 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 bajon... Chociaż? Nie, nie mamy tego, Bayonet Brightwater. No niestety, widzowie, nie udało się już ostatniej bitwy wygrać, ale ważne, że mamy ten cel. Mamy bajoneta, gamma Dopplerka, przepiękna koska. Więc co, pamiętajcie, że jeszcze jest event na Hellcase'ie. A o Daily Free, wbijajcie z kodzikiem elzard, wbijajcie na odcineczki. Życzę miłego dzionka, trzymajcie się, cześć, cześć.